Zacznijmy może od takiego małego eksperymentu myślowego. Proszę pomyśleć o jednym takim absolutnie fundamentalnym dla siebie przekonaniu. O czymś, o czym po prostu wiemy, że jest prawdą. A teraz, co by było, gdyby okazało się, że im rzadziej to przekonanie jest kwestionowane, im bezpieczniej, że tak powiem, czuje się w naszej głowie, tym tak naprawdę staje się słabsze, bardziej kruche.
To jest, wiesz, dokładnie ten paradoks, który leży u sedna dzieła, w które dzisiaj się zagłębimy. Bierzemy na warsztat fragmenty eseju o wolności Johna Stuarta Milla. To jest tekst z 1859 roku, więc ma swoje lata, ale jest to jeden z takich kamieni węgielnych myślenia o wolności jednostki.
Tylko że nasze zadanie jest chyba trochę bardziej skomplikowane, prawda? Chcemy sprawdzić, czy te idee napisane w epoce dyliżansów, one w ogóle mają szansę przetrwać zderzenie z naszym XXI wiekiem, z internetem, mediami społecznościowymi.
Dokładnie. Celem naszej analizy jest sprawdzenie, czy ten rewolucyjny argument Milla nie stał się przypadkiem trochę niebezpiecznie naiwny. A ten argument jest, wiesz, prosty i radykalny. Mówi, że społeczeństwo zyskuje najwięcej, gdy pozwala na absolutnie swobodną wymianę myśli.
Nawet tych, które uważa za fałszywe.
Tak, nawet tych, które uważa za fałszywe, obraźliwe, no albo po prostu głupie. Zobaczmy, czy ta teza w ogóle wytrzyma próbę czasu.
Okej, to rozpakujmy to. Kiedy myślimy o walce o wolność, to zazwyczaj mamy w głowie taki obraz, no nie wiem, rewolucji, walki z jakimś królem, dyktatorem.
Ten klasyczny model.
Tak.
Ale Mill, pisząc w połowie XIX wieku, on już widział zupełnie inne zagrożenie, znacznie bardziej podstępne.
To prawda. On już nie bał się tego jednego tyrana. Zauważył, że w demokracji pojawia się, nowy potwór.
I nazwał go tyranią większości. I, co jest kluczowe, nie chodziło mu tylko o to, że rząd, wybrany przez większość, może, no wiesz, gnębić mniejszości. To było dla niego jakby oczywiste.
Aha.
Mill poszedł o wiele dalej. Mówił o takiej niewidzialnej, wszechobecnej presji opinii publicznej, która próbuje narzucić swoje normy, swoje wartości, swój sposób myślenia, no absolutnie wszystkim. To jest tyrania, która nie potrzebuje policji.
I tu jest ten moment, w którym jego tekst staje się, przerażająco aktualny. Bo czy dzisiejsze media społecznościowe to nie jest właśnie taka turbodoładowana forma tej tyranii większości, której obawiał się Mill? Gdzie ta presja nie jest już subtelna, tylko mierzona w lajkach, w udostępnieniach i w tej ciągłej groźbie publicznego napiętnowania za złą opinię.
No właśnie.
Mill pisze, że ta tyrania społeczna jest groźniejsza od politycznej, bo przenika znacznie głębiej w szczegóły życia, zniewalając samą duszę.
Właśnie. Ona nie mówi Nie możesz tego zrobić, bo jest prawo, ona szepcze. Nie możesz tego myśleć, bo co ludzie powiedzą. I w odpowiedzi na to zagrożenie Mill proponuje jedną prostą zasadę. Taką tarczę dla jednostki. To jest słynna zasada krzywdy. Mówiąc najprościej, społeczeństwo ma prawo ingerować w twoją wolność tylko i wyłącznie w jednym przypadku.
W samoobronie.
W samoobronie. Tak.
Czyli innymi słowy, Mill mówi, rób co chcesz, dopóki nikogo tym fizycznie nie krzywdzisz. Państwo może interweniować tylko wtedy, gdy moje działania zagrażają bezpieczeństwu kogoś innego.
Mhm.
A moje własne dobro fizyczne, moralne, duchowe twoja sprawa i nikomu nic do tego.
To już jest moja sprawa. To jest radykalne stwierdzenie. Nad samym sobą, nad swoim ciałem i umysłem jednostka jest suwerenna. Nie można ci do niczego zmusić, powiedzmy, dla twojego dobra. To jest fundament.
No dobrze, to brzmi prosto i nawet elegancko w teorii, ale ta definicja krzywdy jest niesamowicie śliska, prawda? No bo czy szerzenie dezinformacji, która powiedzmy nie rani nikogo bezpośrednio, ale podważa zaufanie społeczne, to już jest krzywda.
Dobre pytanie.
Albo co z mową nienawiści? Czy głęboka obraza uczuć religijnych to jest krzywda? Gdzie Mill właściwie stawiał tę granicę?
I to jest absolutnie kluczowe pytanie. To jest sedno debaty, która toczy się wokół Milla od ponad 150 lat. Sam Mill koncentrował się głównie na takiej, wiesz, bezpośredniej, fizycznej krzywdy. Albo naruszeniu czyichś praw, jak na przykład własności. Był bardzo, bardzo ostrożny, jeśli chodzi o rozszerzanie tej definicji na krzywdę psychiczną czy obrazę.
Bo widział w tym zagrożenie.
Widział w tym furtkę do cenzury. Wiedział, że jeśli pozwolimy, by obraza stała się podstawą do ograniczania wolności, to właściwie każda krytyka jakiejkolwiek idei mogłaby zostać zakazana. Ale trzeba to przyznać, nie dał nam prostej odpowiedzi, dał nam zasadę, z którą musimy się po prostu zmagać.
Okej, czyli mamy tę fundamentalną zasadę, chociaż niełatwą w stosowaniu. I teraz Mill przechodzi do jej najważniejszego zastosowania – wolności myśli i dyskusji. I tu stawia sprawę na ostrzu noża.
Mhm.
Ale chwila, czy to nie jest taki trochę argument, slogan? Czy my naprawdę musimy dawać tyle samo uwagi opinii jednego ekscentryka, co opinii, którą popiera 99% naukowców? Gdzie tu jest granica zdrowego rozsądku?
Mill odpowiada na to wprost. Mówi, że jeśli cała ludzkość z wyjątkiem jednej osoby miałaby jedną opinię, ludzkość nie miałaby większego prawa uciszyć tej jednej osoby, niż ta jedna osoba, gdyby miała władzę, miałaby prawo uciszyć ludzkość.
Mocne.
Bardzo.
A jego pierwszy argument jest chyba najbardziej intuicyjny. Uciszana opinia może okazać się prawdziwa. Ci, którzy chcą ją stłumić, zachowują się tak, jakby byli, no, nieomylni. A historia, jak pokazuje Mill, jest po prostu cmentarzem idei, w które kiedyś wierzyli wszyscy, a które okazały się katastrofalnym błędem.
I podaje tu przykłady, które mają chyba wstrząsnąć czytelnikiem. Pierwszy to oczywiście Sokrates, skazany na śmierć przez Ateńczyków za bezbożność i psucie młodzieży.
Tak.
Człowiek, którego my dzisiaj uważamy za jednego z ojców zachodniej filozofii. Drugi przykład jest jeszcze mocniejszy, zwłaszcza dla jego współczesnych. Postać Jezusa, skazanego na śmierć jako bluźniercę. Przez ludzi, którzy, i to Mill podkreśla z całą mocą, nie byli złoczyńcami. Byli produktem swoich czasów. Szczerze wierzyli, że bronią porządku. To byli ludzie, którzy w każdej innej epoce, w tym naszej, no mieliby wszelkie szanse na przejście przez życie jako osoby, wiesz, nienaganne i szanowane.
Ale dla mnie najbardziej uderzający jest ten trzeci przykład. Marek Aureliusz. Mill opisuje go jako absolutny wzór władcy. Mądry, cnotliwy, no filozof na tronie. I ten właśnie człowiek w poczuciu obowiązku i troski o stabilność autoryzował prześladowania chrześcijan. Nie był potworem, był dobrym człowiekiem, który popełnił historyczny błąd, bo uznał, że dla dobra ogółu trzeba uciszyć nową, niezrozumiałą ideę.
I ten przykład z Markiem Aureliuszem jest niesamowity, bo on pokazuje, że to nie chodzi o złe intencje. Można być najmądrzejszym człowiekiem na świecie i w imię dobra wspólnego stłumić prawdę. To jest naprawdę przerażająca myśl. Co więcej, Mill obala przy okazji inny bardzo wygodny mit.
Jaki?
Że prawda zawsze zwycięża. To nieprawda. Podaje liczne przykłady ruchów reformatorskich przed Lutrem, które zostały całkowicie i skutecznie zduszone. Historia jest pełna prawd, które na całe wieki wpchnięto z powrotem pod ziemię.
No dobrze, kupuję to, możemy się mylić, nawet w najlepszej wierze, ale idźmy dalej, bo tu robi się ciekawiej. Załóżmy, że jesteśmy absolutnie pewni, że nasza opinia jest słuszna. Mamy na to dowody, konsensus naukowy, wszystko. Weźmy na przykład przekonanie, że różnorodność biologiczna jest cenna.
Okej.
Po co mamy w ogóle dopuszczać do debaty głosy, które temu przeczą? Jaka szkoda płynie z tego, że nie będziemy o tym dyskutować? Czy to nie jest strata czasu i dawanie platformy szkodliwym poglądom?
To jest drugi i być może najważniejszy argument Milla. Twierdzi on, że nawet jeśli obowiązująca opinia jest w 100% prawdziwa, to jeśli nie jest w pełni, często i bez strachu dyskutowana, będzie utrzymywana jako martwy dogmat, a nie żywa prawda.
Innymi słowy, ludzie będą ją wyznawać jako przesąd, pusty slogan, nie mając pojęcia, dlaczego jest prawdziwa i jak jej bronić.
Czyli to trochę tak, jak z popularnymi hasłami, które wszyscy powtarzają. Ludzie wiedzą, że powinni tak myśleć, ale gdyby ich poprosić o obronę tego stanowiska trzema solidnymi argumentami w starciu z inteligentnym oponentem, mieliby ogromny problem.
Mieliby problem?
Ta prawda w nich po prostu nie żyje.
Dokładnie. Mill mówi, że kto zna tylko swoją stronę sporu, wie o nim bardzo mało. Musi usłyszeć argumenty przeciwników od ludzi, którzy faktycznie w nie wierzą i bronią ich z całą powagą. Inaczej jego własne przekonanie staje się właśnie taką wydmuszką. Jako przykład podaje sposób, w jaki wielu chrześcijan w jego czasach wyznawało swoją wiarę. Znali na pamięć maksymy z Nowego Testamentu, ale nigdy nie musieli o nie walczyć, nigdy nie były one kwestionowane. W efekcie te doktryny stawały się pustymi formułkami, a w codziennym życiu ludzie kierowali się po prostu, zwyczajem. Wiara przestawała być żywym przekonaniem, a stawała się skorupą.
Muszę przyznać, że to uderza blisko do domu. Ile razy sama unikałam jakiegoś tematu w rozmowie, nie dlatego, że nie miałam zdania, ale żeby uniknąć, no wiesz, kłótni. Mill mówi, że właśnie w ten sposób sami sobie zakładamy kaganiec i pozwalamy, by nasze prawdy obumierały. Ale czy ciągłe kwestionowanie wszystkiego nie prowadzi do chaosu, do relatywizmu? Czy nie ma pewnych fundamentalnych prawd, na przykład o godłości ludzkiej, których po prostu nie powinniśmy poddawać codziennej debacie?
Mill by odpowiedział, że jest dokładnie odwrotnie. Prawda, której nie wolno kwestionować, to prawda, która już zaczęła umierać. On wierzył w siłę prawdy, ale tylko pod warunkiem, że jest hartowana w ogniu dyskusji. To jest jak z mięśniem, nieużywany zanika. Prawda, której nikt nie atakuje, staje się wiotka i bezsilna. Dopiero w starciu z fałszem w pełni uświadamiamy sobie jej moc.
Okej, czyli opinia uciszana może być w całości prawdziwa, albo nasza jest prawdziwa, ale bez dyskusji staje się martwym dogmatem. Ale życie rzadko jest czarno-białe, co Mill mówił o sytuacjach, gdy prawda leży gdzieś po środku, bo to chyba zdarza się najczęściej.
To jest jego trzeci scenariusz i według niego tak, najbardziej powszechne. Zazwyczaj sprzeczne doktryny dzielą prawdę między sobą. Popularna, ortodoksyjna opinia jest często w dużej mierze prawdziwa, ale rzadko stanowi całą prawdę.
Mhm.
A te heretyczne, niepopularne opinie, nawet jeśli są przesadzone i zawierają błędy, często dostarczają tę brakującą część prawdy, tę, której ogół nie dostrzega.
Czyli w dzisiejszym spolaryzowanym świecie Mill powiedziałby, że prawdy o społeczeństwie czy gospodarce nie znajdziemy w całości ani w programie partii lewicowej, ani prawicowej.
Dokładnie. Musimy wysłuchać obu stron, żeby z tych fragmentów złożyć pełniejszy obraz.
Każda ze stron jest strażnikiem jakiejś cząstki prawdy, której druga strona nie widzi. I uciszenie którejkolwiek z nich prowadzi do zubożenia nas wszystkich. I ta obrona różnorodności opinii prowadzi Milla do szerszego, równie ważnego argumentu – obrony indywidualności w działaniu.
Czyli to nie jest tylko kwestia tego, co wolno nam mówić i myśleć, ale też jak wolno nam żyć.
Właśnie. Mill argumentuje, że tak jak potrzebujemy różnych opinii, tak samo potrzebujemy różnych eksperymentów życiowych. Wolność do działania na podstawie własnych przekonań, do bycia innym, do wybierania własnej ścieżki, nawet jeśli inni uważają ją za głupią, jest absolutnie kluczowa dla postępu.
Używa tu tej pięknej metafory, która naprawdę zapada w pamięć.
Tak. Mówi, że natura ludzka nie jest maszyną, którą buduje się według modelu, ale drzewem, które potrzebuje rosnąć i rozwijać się na wszystkie strony. Uleganie zwyczajowi tylko dlatego, że jest zwyczajem, nie rozwija w człowieku żadnej z jego najważniejszych zdolności, percepcji, osądu, to po prostu małpowanie.
I znowu, to brzmi jak diagnoza naszych czasów. Presja na konformizm, na posiadanie właściwego stylu życia, właściwych poglądów, właściwych wakacji, co widać chociażby na Instagramie.
O tak?
Mill już w 1859 roku pisał, że największym zagrożeniem jest to, że wszyscy żyją pod okiem wrogiej i budzącej lęk cenzury opinii publicznej. Mówi, że umysł sam ugina się pod tym jarzmem.
Dlatego dochodzi do zaskakującego wniosku. W czasach, gdy dominuje zbiorowa przeciętność, ekscentryczność staje się cnotą. Samo bycie innym, samo nonkonformistyczne działanie jest już zasługą. Dlaczego? Bo przełamuje tyranię zwyczaju i pokazuje innym, że można żyć inaczej. To właśnie ekscentrycy, ludzie oryginalni, geniusze, którzy z definicji są mniejszością, są, jak to ujął, solą tej ziemi. Bez nich społeczeństwo pogrążyłoby się w stagnacji.
To jest potężna obrona tych wszystkich dziwaków, artystów, innowatorów, którzy pchają świat do przodu, bo nie boją się myśleć i działać inaczej?
Absolutnie. On uważał, że siła i postęp narodu mierzy się siłą i różnorodnością indywidualności, które się w nim rozwijają.
Spróbujmy to wszystko zebrać. John Stuart Mill daje nam ponadczasowy i, co ważne, bardzo praktyczny zestaw narzędzi do myślenia o wolności. Po pierwsze, prawdziwym zagrożeniem nie jest król, ale niewidzialna presja społeczna, ta tyrania większości, która dziś przybiera formę presji w mediach społecznościowych. Po drugie, jego argumenty za wolnością słowa są jak taki trójnóg. Uciszana opinia może być prawdziwa, nawet jeśli jest fałszywa, jej zderzenie z prawdą sprawia, że ta prawda żyje i najczęstsze obie strony sporu mają w sobie jakąś część prawdy.
I te idee z XIX wieku, wbrew pozorom, wcale nie stały się naiwne, stały się chyba jeszcze bardziej palące. W dobie baniek informacyjnych, gdzie algorytmy karmią nas tylko tym, z czym się zgadzamy, ostrzeżenie Milla przed martwym dogmatem brzmi jak dzwon na alarm.
Mhm.
W czasach kultury unieważniania, gdzie jedno potknięcie może zniszczyć komuś życie, jego obrona ekscentryczności i prawa do błędu jest ważniejsza niż kiedykolwiek. To nie jest przestarzały traktat, to jest instrukcja obsługi krytycznego myślenia w XXI wieku.
Na koniec chciałam zostawić naszych słuchaczy z prowokującą myślą, którą Mill rozwija w dalszej części eseju. Dotyczy edukacji. Argumentuje on, że państwo powinno mieć prawo wymagać i egzekwować powszechną edukację dla każdego dziecka. Ale jednocześnie, co może być szokujące, twierdzi, że państwo nie powinno być jej głównym dostawcą.
Dokładnie. Obawiał się, że jednolity państwowy system edukacji nieuchronnie stworzy jeden zatwierdzony odgórnie wzorzec obywatela, że odleje wszystkich ludzi w tę samą formę. A to w jego oczach byłoby prostą drogą do zabicia różnorodności, indywidualności i krytycznego myślenia. W kontekście dzisiejszych gorących debat o programach nauczania warto zadać sobie pytanie Milla. Co by się stało, gdybyśmy potraktowali poważnie jego ideę i spróbowali oddzielić obowiązek edukacji od państwowej kontroli nad jej treścią? To pytanie zostawiamy otwarte.